Celem dzisiejszego naszego spotkania będzie promocja zdrowia i w ogóle siatkówka jako sposób realizacji. Może poproszę naszych szanownych gości o kilka słów na ten temat. Później podejrzewam, że tutaj uczniowie mają przygotowane pytania dotyczące spraw związanych z siatkówką, a więc oddajemy głos gościom, dla których czas jest bardzo cenny, bo kolejka ligowa następna się zbliża. Dlatego zapraszam.
Dawid, takie spotkania z dziećmi ze szkoły podstawowej to przede wszystkim bardzo dobra promocja siatkówki, ale nie tylko, bo też zdrowego trybu życia, pokazania, że nie tylko ważny jest komputer, internet, ale też sport.
O to właśnie chodzi. Tutaj rozmawialiśmy właśnie dzisiaj, dużo pytań padło, staraliśmy się odpowiadać jak najszczerzej i chyba o to w tym wszystkim chodzi, bo promocja promocją oczywiście siatkówki, ale też chcieliśmy tutaj przekazać pewne jakieś tam swoje doświadczenie gdzieś, gdzie też zaczynaliśmy swoją przygodę z siatkówką, ze sportem oczywiście, żeby te dzieci po prostu też starały się pogodzić naukę właśnie ze sportem. To nie tylko jest sport, to nie jest najważniejsze. Trzeba też godzić właśnie naukę ze sportem.
Dużo ciekawych pytań dzisiaj padło. Chłopaków, dziewczyny przede wszystkim interesowało to, jak żyje siatkarz chyba na co dzień, jak to wszystko wygląda od kuchni.
Na pewno tak, dużo pytań padło związanych z naszym życiem prywatnym, jak dużo czasu spędzamy właśnie wolnego, jak to robimy, jak przeżywamy przegrane mecze. No i też na pewno padały pytania, ile zarabiamy, czy jesteśmy bogaci. No to wiadomo pytanie, na które staraliśmy się jakoś wymijająco odpowiedzieć, bo to nie jest najważniejsze. Staraliśmy się przekazać, że sport to zdrowie po prostu.
Ważne jest, żeby dzieci już w jak najmłodszym wieku rozpoczynały zabawę ze sportem, żeby później, jeżeli się zdecydują na karierę już profesjonalną, już miały jakiś, no od początku zaczynały pracować z tym i to chyba już właśnie dzięki takim spotkaniom, dzięki pomocy firmy Fortum teraz to ma miejsce.
Na pewno tak, o to chodzi właśnie, żeby dzieci wybierały swoją drogę, którą gdzieś tam sobie zaplanują. Teraz oczywiście są jeszcze młodymi dziećmi, tak naprawdę jeszcze świat stoi otworem przed nimi i na pewno jeszcze dużo zmian będzie w ich życiu i tak naprawdę no, będą musiały wybierać, którą drogą podążać. Mam nadzieję tylko, że będą podążać tą drogą najlepszą, którą sobie wybiorą i o to chyba w tym wszystkim chodzi.
To jeszcze na koniec, Dawid, jak zaczęła się twoja przygoda ze sportem i z siatkówką? Od ilu lat trenowałeś i zdecydowałeś się no właśnie poświęcić tej dyscyplinie sportu?
No ja zacząłem tak naprawdę przygodę już w czwartej klasie podstawowej, także no trochę szmat czasu już spędzam na boisku siatkarskim. Także myślę, że im wcześniej, tym lepiej na pewno, chociaż wtedy też stałem przed trudnym wyborem, tak jak tutaj padły pytania, jak zaczynaliśmy, czy siatkówka od razu była pierwszym wyborem. Ja oczywiście odpowiadałem, że nie, że była też piłka nożna, były różne inne dyscypliny, ale szybko rosłem i oczywiście trener Powiedział mi, że siatkówka będzie najlepszym wyborem i tak się stało.
Takie spotkania jak to dzisiejsze siatkarzy z młodzieżą to chyba świetna promocja nie tylko siatkówki, ale przede wszystkim zdrowego trybu życia i sportu.
No oczywiście takich spotkań trzeba organizować bardzo dużo, trzeba organizować w jak największej ilości szkół. Jest to bardzo podobne do modelu włoskiego, gdyż też miałem możliwość przebywać tam i wiem, że tam po prostu siatkarze mają obowiązek, że co poniedziałek odwiedzają jakieś szkoły. Trzeba ten sport promować, trzeba te dzieci zachęcać do zdrowego trybu życia, trzeba zachęcać do uprawiania sportu, co w obecnej dobie komputerów i telewizji satelitarnych jest bardzo trudne. Te dzieci muszą wiedzieć, że dzięki sportowi można do czegoś dojść, że można sobie oprócz, prawda, zapełnienia takiego czasu wolnego, można osiągnąć też wielki sukces.
Oprócz spotkań z siatkarzami również tutaj razem z firmą Fortum AZS rozpoczął cykl przygotowawczy młodzieży do tego, żeby w przyszłości być może podążyli drogą gry w profesjonalną siatkówkę. Proszę nam powiedzieć, jak te treningi wyglądają w tej szkole.
Tak, oczywiście my zaczęliśmy realizować ten projekt od końca października. W tej chwili grupa liczy 20 uczniów, są to uczniowie klas trzecich. W tej chwili zajęcia odbywają się 2 razy w tygodniu po półtorej godziny. Frekwencja na zajęciach i zainteresowanie ze strony uczniów jest bardzo duże. No i zobaczymy, na razie jest to fajna zabawa, która ich cieszy, która ich bawi, a czy w przyszłości coś z tego będzie? No na pewno coś powinno być.
Na pewno teraz nie ma w tych zajęciach wprowadzanych elementów stricte siatkarskich, bardziej pewnie tak ogólnorozwojowe, zabawa z piłką. Jak wygląda takie jedne zajęcia?
No takie zajęcia, no przede wszystkim 1/3 treningu poświęcona jest na ćwiczenia ogólnorozwojowe, budowanie cech motorycznych poszczególnych, dlatego że te dzieci do tej pory ze sportem nie miały żadnego do czynienia, przede wszystkim koordynacja ruchowa. Kolejne pół godziny to są gry i zabawy z piłkami, no i pół godziny poświęcamy na już typowe takie ukierunkowane ćwiczenia pod kątem siatkówki, przyjmowania postaw, sposobów poruszania się. No natomiast jeżeli chodzi o same stricte odbijanie, no to dopiero zaczynamy, coś tam próbujemy.
Szymon Ziółkowski, jestem uczniem klasy 6A w szkole podstawowej nr 39.
Patryk Merek, klasa 6A, szkoła numer 39.
Chłopaki, za nami spotkanie z siatkarzami Tytana AZS Częstochowa. Powiedzcie, podobało wam się to? Dowiedzieliście się ciekawych rzeczy?
No tak.
Wiemy również, że trenujecie tutaj dwa razy w tygodniu. AZS oraz firma Fortum daje wam tą możliwość, że już poznajecie meandry siatkówki. Powiedzcie, jak wyglądają takie zajęcia, czy wam się to podoba?
No, treningi są bardzo fajne, no. Na początku rozgrzewka, potem jakieś rozciąganie, potem każdy odbija piłki w parach, a potem tam gramy na przykład jedynki, w dwójkach, może w trójkach.
Na pewno interesujecie się siatkówką prywatnie, kibicujecie pewnie AZS-owi. Powiedzcie o waszych ulubionych siatkarzach.
Ja tam nie mam takiego ulubionego siatkarza za bardzo. Po prostu kibicuję.
Znaczy, dla mnie takimi wzorami do naśladowania jest Dawid Murek i Krzysztof Gierczyński. No, chodzimy na mecze, pan Zajęcki załatwia nam bilety, wchodzimy za darmo. No i lubimy pokibicować naszym chłopakom.
Swoją przyszłość wiążecie już z siatkówką, tak sobie myślicie, że chcecie w przyszłości grać na poważnie?
Nie, myślałem tak bardziej o innym sporcie, tak bardziej piłka nożna też.
Znaczy, ja chciałbym zostać siatkarzem w przyszłości. No, interesuje mnie to, no, nawet nieźle mi to wychodzi. No, myślałbym, no, chciałbym być siatkarzem.
Szymon, wiemy, że trenujesz tutaj młodych adeptów siatkówki. Powiedz, na czym te treningi w skrócie polegają.
To znaczy tak, prowadzimy dwie grupy wiekowe, trzecie i czwarte klasy, raczej staramy się skupić na sprawach ogólnorozwojowych. Sposoby poruszania się po boisku, wdrażamy też już powoli podstawowe odbicia, jeszcze może teraz na zasadzie rzucania bardziej niż odbijania, żeby ręce się ukształtowały, żeby mieli później dobrą postawę. Natomiast klasy piąte i szóste, ta bardziej zaawansowana grupa, już skupiamy się bardziej na konkretnych elementach gry, na samej grze właściwej, także to musimy rozgraniczyć jakoś. Wiadomo, trzecie, czwarte klasy dopiero zaczynają, piąte, szóste już grają ten drugi, trzeci rok, także to musi być rozgraniczone.
Te piąte, szóste to już zaczyna to jakoś fajnie wyglądać, jakieś akcje dynamiczne wyprowadzane, czy to jeszcze troszkę za wcześnie?
Myślę, że jeszcze za wcześnie. Wiadomo, zdarzy się jedna, dwie akcje, z których jesteśmy z trenerem Zajęckim bardzo zadowoleni. Natomiast musimy mieć bardzo dużą cierpliwość do takich dzieci. A oni starają się naśladować tutaj te gwiazdy, które były na spotkaniu, które oglądają w telewizji, ale no, poziom jeszcze nie jest ten. Ale tak jak mówię, cierpliwie, cierpliwie to wszystko powoli przyjdzie.
No właśnie, bo to się kształtuje chyba. Im wcześniej taki chłopak czy dziewczyna zacznie trenować, tym później łatwiej wprowadzać takie elementy już bardziej poważne, jak atak z wyskoku czy mocna zagrywka.
Dokładnie. Wiadomo, jeżeli nie ma podstaw, a te podstawy trzeba jak najszybciej wprowadzać, tym później jest trudniej. Wiemy, że jeżeli prowadzimy jednego zawodnika od klasy trzeciej, to w klasie piątej czy szóstej możemy od niego dużo więcej wymagać niż od zawodnika, który zaczął w czwartej czy w piątej klasie. I to widać naprawdę gołym okiem na treningu.
Macie już jakichś zawodników, chłopaków, którzy wypadają lepiej na tle tych innych dzieci i mają, powiedzmy, no może jeszcze nie można powiedzieć w 100%, ale mają potencjał, żeby w przyszłości już zająć się poważnie tą dyscypliną sportu.
No myślę, że trudne pytanie, bo takich dzieci niestety jest coraz mniej. Pamiętam, jak ja jeszcze zaczynałem tutaj na tej sali trenować, to praktycznie każdy z chłopaków teraz gdzieś gra. Natomiast teraz z tej grupy, wiadomo, są bardzo ambitni i bardzo profesjonalnie do tego niektórzy podchodzą. Natomiast ten odsetek, który może grać w przyszłości, jest dużo mniejszy. Nie wiem, z czego to się bierze, ale to obserwuje większość trenerów młodzieżowych.